Cześć, witajcie, z tej strony Dawid, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj chciałbym, dzisiaj będzie ostatni odcinek z serii Top. Zapraszam. Na naszym trzecim miejscu, a dokładnie jeszcze zapomniałem wam powiedzieć, że dzisiejszy odcinek będzie z top, top trzy naj, e, najgroźniejsze ryby. Zapraszam. <clears throat> Czyli tak, zaczniemy od węgorza. Jest, jak widzicie, no, widzi, no wygląda jak normalna rybka, taka, taki długi wąż, a naprawdę to jest groźna rybka, dlatego że jest, jak, jak przed chwilą mówiłem, długa, jest zwinna, a jego tajną bronią jest właśnie, e, e, można się poparzyć od niego prądem. On właśnie kopie prądem. Węgorz zasługuje na miejsce trzecie. Teraz przejdźmy do drugiego. Na drugim miejscu nie wygląda tak łagodnie jak węgorz z trzeciego miejsca, dlatego że to jest pirania czerwona. Charakteryzuje się tym, że ma, jest, że jest duża, ma czerwone oczy i, i zęby. Nie ma ich bar- bardzo dużych, ale one są trójkątne, a trójkątne są do przecinania. A co w nich jest najgorsze, nie lubią po sobie zostawiać kawałków mięsa, bo one właśnie są mięsożerne. Ale na spokojnie, nie musicie się nich bać w Polsce, dlatego że one, że one żyją w rzekach Amazonki. No dlatego jak pojedziecie do Amazonki, to tam musicie uważać, ale w Polsce nie ma takiej potrzeby, tylko jak ktoś wpuści piranię po prostu taką hodowaną w, w akwariach do jakiegoś stawu albo rzeki, ale to bardzo rzadko się zdarza. I teraz nadszedł czas na miejsce pierwsze. Na tym miejscu będzie rekin młot. Dlaczego akurat na pierwszym miejscu? Dlatego, że jest duży, duży. Ma, ma chyba podobno wielkie zęby. Co w nim jest najstraszniejsze, to jest, jak sama nazwa mówi, młot na nosie, jak sami widzicie. No jak widzicie, jak może się ktoś przestraszyć, ale to bardzo rzadko. Dlatego, że ten rekin już jest na wyginięciu, dlatego tak często go nie spotkamy.
Dobrze, my już kończymy na dzisiaj. Jeszcze mm, kolejny odcinek, no już wtedy sobie e, naprawdę zakończymy serię z top. A kolejny odcinek właśnie będzie o śmiesznej historii u welo, o welonce. Już nie będzie strasznych rybek, nie będzie ciekawych, nie będzie najpiękniejszych. Wracamy w kolejnym odcinku do naszych kochanych zwierzątek, welonki, bojownika i ślimaczka. Ja już się będę z wami żegnał i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!